Siema, siema, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i mam dzisiaj 16 luty, no i oczywiście jak teraz dzień pokażę widzowie nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zachęcam do zostawienia suba na kanale, żeby być wszystkimi na bieżąco oraz oczywiście, żeby niczego nie ominąć i przy okazji bardzo też za to dziękuję. No i jeżeli chcecie mieć znajomych, to możecie mnie zaprosić, ja codziennie tutaj widzowie przyjmuję, tutaj oczywiście z listy znajomych. Dobra widzowie, lecimy na sklep, życzę wam dobrego dnia, udanej środy, słuchajcie, środek tygodnia, jeszcze trochę weekend będzie, więc elegancko. Widzowie, kod w sklepie ZAKRZAKYT, dziękuję bardzo wszystkim wspierającym, właśnie z kodzikiem ZAKRZAKYT w sklepie, mega mnie to wspiera i bardzo, bardzo jeszcze raz za to dziękuję. Przechodzimy do sklepu, a co dzisiaj mamy w sklepie? Słuchajcie, mamy, ja bym to określił w taki sposób, spocony sklep, spocone skiny, mianowicie po pierwsze powrócił Czerwony Rycerz. Czerwony Rycerz, czyli oczywiście skin z pierwszego sezonu, widzowie, postrach Akrów Anarchii. Dajcie znaka, czy graliście na starej mapie i czy lataliście gdzieś na Akry Anarchii, bo kiedyś mieliśmy dwie farmy w Fortnite. Była farma u góry i farma na dole mapy. I pamiętam, że właśnie jedna to były Akry, a druga, nie pamiętam jak się druga nazywała, ale bynajmniej no tak było, tak było. No i co jest ciekawe w tym skinie, to jest to, że on dostał tarczę w trzecim sezonie dopiero. Czyli wychodziłoby na to, że Czerwony Rycerz od pierwszego sezonu do trzeciego był bez plecaka i w trzecim sezonie dostał właśnie on plecak takiego, widzowie, tutaj, no tę legendarną tarczę Czerwonego Rycerza z lwem, chyba lwem, tak to wygląda, z koroną, więc tak to wygląda. Ej, w ogóle patrzcie, on już miał wtedy koronę zwycięzcy, widzę, w trzecim sezonie. Nie no, pewnie to przypadek, ale gdyby nie, ty, ale by było, co? No, 2000 fałdolców, bardzo fajny skin, jak najbardziej spoko. Do tego mamy karmazynowy kilof. Jest to oczywiście kilof od, widzowie, od naszego tutaj rycerza. No jeżeli chodzi o ciekawostkę, to zimowa wersja tego kilofu była za darmo kiedyś. Tam na Winterfestie, jak się nie mylę, było właśnie za friko, można było sobie odebrać. No ale oczywiście to była zimowa, a nie czerwona rycerzowa. Do tego powrót manekina. Pamiętam, widzowie, jak naprawdę manekinów, jak grałem kiedyś arenki, bo ja kiedyś grałem troszkę aren i pamiętam, że na arenach bardzo, bardzo, naprawdę bardzo, przepraszam, dużo osób grało manekinem. Teraz troszkę mniej gra osób tym manekinem, nie wiem czemu. Mi osobiście ten skin się podoba. No to, co jest w nim takie spoko, to jest to, że on jest strasznie takim chudym skinem. Popatrzcie, no tutaj mega ma chude ręce, tutaj też, wiecie. No i jest po prostu minimalistycznym skinem, tak bym to określił. Mega spoko, za 1200 dwa style jak najbardziej. No i do tego mamy jeszcze kółko, czyli kierownicę na plecy, albo z takimi żółtymi paskami i choinką zapachową, albo po prostu zwykła kierownica. Ej, w ogóle mógłbym nagrać odcinek Fortnite na kierownicy. Ciekawe, czy da się grać. Nie wiem, dajcie znaka, czy kiedyś graliście. Nie, chyba się nie da, ale może da się. Nie wiem w sumie. Dalej, mamy łepetynę. Kilof za 500 fałdolców. No łepetyna, no dwa style, żółte oraz czarne. I jeżeli ktoś ma elitarną agentkę, ogólnie giga pasuje ten czarny styl do elitarnej. Ja tak grałem raz sobie i bardzo pasuje. Nie, dalej mamy próby zderzeniowe, czyli oczywiście skórka za 300, żółto, pomarańczowo, czarna. No i widzowie, powrót skina Orina. Mamy takiego skina tylko w wersji damskiej, on był w karnecie.
Lexa chyba się ten skinek nazywał, nie jestem pewny, możecie mnie poprawić, jeżeli się tutaj pomyliłem, ale wydaje mi się, że to jest właśnie skin podobny do Lexy, tylko że w wersji męskiej, Lexa jest po prostu w wersji damskiej. Tak wygląda taki plecak, no i widzowie, idziemy dalej, słuchajcie, kilof nicości, kilof nicości, za 800, tak wygląda, taki ma dźwięk. Taki czerwony efekt uderzenia, zobaczcie sami. Ej, to jest ciekawe, takie kreskówkowe trochę, nie? Coś w tym stylu, no ciekawa sprawa. Dalej mamy grapplerkę Galaxy Skin, który był do wygrania, jak się nie mylę, w turnieju na telefony, na trybie Arsenał. Mogę się mylić. Nie, dobrze mówię, bo to jest siódmy sezon, drugi rozdział. To ten skin był do wygrania na telefonach. Dajcie znaka, czy braliście udział w turnieju. No ja niestety nie brałem, aczkolwiek no szkoda, że nie brałem. No fajny skinek, naprawdę fajny skinek. Do niego mamy też kilofy Gwiezdne Ostrza Galaxy, podwójne kilofy za 1200 oraz portal wirowy za fałdolców 500, czyli taki, no portal widzowie, taka, nie wiem, galaktyka, czarna dziura, tak mi to przypomina, coś w tym stylu. No i można kupić sobie cały zestaw 1200 fałdolców taniej, a więc no można zgarnąć wszystko za 2,5 tysiąca, bo ja mam kupioną skórkę, dlatego tutaj mam troszkę taniej. Za 2,5 tysiąca skin, kilofy i skórka, więc przecena całkiem spoko. Dalej mamy, widzę, strzelec Brutala. Ej, no ja pamiętam, jak Brutale był w grze, dajcie znaka, czy wy pamiętacie Brutale, w sensie mechy, widzowie. Ja pamiętam, że kiedyś dało się nimi macy zbierać, nie wiem, była miejscówka taka neosklepowa Sadyba i jak tam się wchodziło brutem, w sensie mechem, to no w minutę miałeś full matca prawie, dosłownie. Pamiętam to jak dzisiaj, tam taką galerię trzeba było zdeptać i od razu się miało. Do tego 1500 fałdolców za agenta cienia, zamaskowanego cienia, przepraszam, nie agenta cienia, czerwony tutaj taki płaszcz, czerwono-złoty i skrzydła cienia. Dalej idąc, mamy księżycowe podskoki. Jest to emotka. Jaka to jest emotka, widzowie? Bo ona ma jakiś taki inny kolor. Co to jest za emotka? Co to znaczy? Ty, jakaś taki, no widzicie, że ona ma inny kolor, czy ja coś źle widzę? Nie no, ma inny kolor, tylko co znaczy ten kolor? Nie wiem, słuchajcie, co oznacza, aczkolwiek jest to na pewno emotka przechodzona, czyli można sobie tak skakać na niskiej grawitacji. No, ciekawa sprawa. Do tego mamy emotkę dawaj za 500 fałdolców, oczywiście z serii ikon, widzowie. Emotkę ściągnij wodzę za 200. Takie machnięcie rękami, takie siusiu, siusiu. Pyk, na miejsce, jest tutaj napisane. No i dalej mamy matematyka wyższa, czyli tam minus, plus, mnożenie, dzielenie. No widzę, jest matematyczne tutaj, matematyczne symbole, <laughs> matematyczna emotka. Co tam dalej mamy? Silk Sonic dalej jest w sklepie, już któryś dzień mamy właśnie tutaj w sklepie Silk Sonic, dalej można sobie kupić Bruno Marsa oraz Andersona Paka, czyli właśnie duo Silk Sonic wraz z ich emotkami, kilofem oraz muzyką w sklepie. Dalej mamy Powiew Miłości, oczywiście Powiew Miłości są to skiny walentynkowe, ale co ciekawe, do skinów walentynkowych jeszcze weszła Kyra, widzę, w nowym stylu, ponieważ Kyry nie było w sklepie na walentynki i weszła ona jakby dzisiaj po update'cie, no ale niektórzy możliwe, że jej nie widzieli, więc pokazuję, to jest nowy styl do Kyry, różowe włosy, biała tutaj koszulka z sercem, różowe spodnie, różowe szpilki, różowe rękawiczki, no po prostu biało-różowy skin. Do tego mamy oczywiście plecak wyrazista zieleń, która może być, widzowie, różowa, oraz widzowie kilofy blokowe ostrza, również podwójne.
Też mogą być różowe, czy się przeskoczy, czy nie. O, tak wyglądają, też takie z sercami. No i ostatnia rzecz, jaką mamy, to lotnia, zielony orzeł, która może być też różowym orłem. No i idziemy dalej. Jeśli chodzi o dalsze skiny, miłosny cierń, łamacz serc, zakochanka, czekolama, różuś i ciężkie serce. Skiny, które były już w sklepie. Tak samo zestaw też już mamy jakiś czas w sklepie. Tak samo miłostka, bombonier, uderzenia miłosne, miłości, czacha, czaszunia, wszystkie emotki. No to już było w sklepie oczywiście, już kilka dni. Pakiety i zestawy się, widzowie, przejrzyjmy, czy nie ma żadnych nowych przecen, się nie zmieniły. Karnet ten sam, ekipaka ta sama. No i ode mnie to na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście na odcinku o godzinie 8:45. Mam nadzieję, że nie zasnę przy montowaniu, bo mamy pierwszą 17 teraz. No więc no pójdę spać koło 5, więc życzcie mi powodzenia. Dobrej nocy, kodzik ZAKRZAK i w sklepie. Dzięki za wsparcie, subskrybujcie kanał, wbijajcie Discorda, linki w opisie i do zobaczenia na odcinku i na live. Trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć cześć.